Idziemy też do, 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 do Placu Wolności, potem jeszcze do, do, do Pałac.
Tutaj sobie ludzie roślinki powystawiali i parkują rowery.
Tak, tak.
Rowerów wszędzie, gdzie nie...
I biuro. No ale powiem ci, tutaj ludzie kiedyś mieszkają, nie? Tam na dole. Tutaj mieszkają. Do góry mieszkają po prostu bogaci i na dole w piwnicy te, te pracownicy.
Tu miesz... Biedni.
Nie?
Tutaj to jeszcze ładne okna mają w tej piwnicy.
No.